As you can see, I have my uh, guitar right now here. Are you still there? I'm not gonna say anything. I gave you all the secrets. <laughs> What else? <laughs>
Witam, nazywam się Paweł Jabłoński. Dzisiaj wystąpię w roli redaktora. Chciałbym przeprowadzić wywiad ze swoim ojcem, czołowym kulturystą lat osiemdziesiątych, jak i jako jak i wielkim pro-, propagatorem kulturystyki lat dziewięćdziesiątych, w czasach, gdzie jeszcze nie było internetu, w przeciwieństwie do tego, do dzisiejszych czasów, gdzie wiedzę mamy podaną w cudzysłowie na tacy. Tato, opowiedz, jak się zaczęło, od czego zaczęła się kulturystyka, twoja wielka przygoda, co cię zainspirowało, z czego czerpałeś wzorce, jak to było w starych czasach, ponieważ no, młodzi chłopcy, młodzi adepci nie pamiętają tego, a to jest ciekawe, bo stare, dobre czasy, od tego się zaczynało, jak to wszystko było i, i w jakim stylu to wyglądało.
No miło mi jest, że na pewno mój syn <laughs> wywiad ze mną prowadzi. Nigdy nie byłem zestresowany, ale dzisiaj bardzo jestem zestresowany w związku z rodzinną tutaj propozycją wywiadu. No jak to było? Na pewno było wesoło. Nie mieliśmy takiej wiedzy, jaka jest obecna. Człowiek się uczył na błędach. Ja zacząłem trenować w wieku dwunastu lat. No w tej chwili mam pięćdziesiąt pięć lat i trochę jestem przerażony, jak <laughs> sobie uświadomię to, że jest to pięćdziesiąt pięć lat. Nie czuję się na tyle. No co, no parcie takie było zawsze do siłowni, do, do, do ciężarów. Chyba to w genetyce mam, bo, bo od urodzenia taki człowiek był jakiś silny, mocny. No na czym się uczyliśmy? No uczyliśmy się, Stanisław Zakrzewski, świętej pamięci, bardzo duży propagator w Polsce, wy-, zorganizował, wydawał Sport dla Wszystkich. To była taka kultowa gazeta. Były tam zdjęcia z zachodu, treningi. No na pewno się człowiek wzorował na Schwarzeneggerze.
który był oczywistym królem kulturystyki i człowiek za bardzo się wzorował, bo tyle było błędów popełnianych, bo jak Schwarzenegger mówił, że trzeba trenować trzy razy w tygodniu, powiedzmy dla początkujących, to człowiek razy pięć to robił, nie? <laughs> No, miało to na pewno swoje też dobre skutki, bo człowiek doświadczenia zdobywał e, bardzo ciężką pracą. Te mięśnie były wyrzeźbione, może przemęczone, ale były wyrzeźbione. Było dużo lat straconych no, jakąś tam niewiedzą, ale później jak człowiek to wszystko połączył w jakąś kupę, powiedzmy, no to wiedza była bardzo bogata, doświadczenie było już, już, już przepotężne. Na co? No przede wszystkim genetyka się liczy w kulturystyce, bo można wiedzę mieć ogromną, można mieć duże środki finansowe, można mieć odżywki, można mieć wiele innych jeszcze tutaj udogodnień, dodatków, a jak się nie ma genetyki, no to niestety no nic się nie zwojuje w tym sporcie, jak w każdym innym sporcie trzeba mieć talent.
Z tego co pamiętam, to ćwiczyliście po trzy godziny dziennie, bo generalnie było przyjęte im więcej, tym lepiej. Także jak ktoś miał siły na trzy godziny, to, to, to wystarczało. Znaczy jak miał siły i czas na trzy godziny, no to myślał, że tak jest dobrze. No, było to omyłkowe, do czego doszliście później, ale, ale chyba dobrze pamiętam, że te treningi się wydłużały do takiego czasu.
Tak, treningi się wydłużały, może też dlatego, że był brak czasu i, i trzeba było skumulować treningi na przykład na popołudnie. No, trzy godziny to był dobry czas, ale bywało, że i cztery godziny. <laughs> I cztery godziny trening był. Też się człowiek wzorował na jakichś tam periodykach, gdzie pisali, że niektórzy kulturyści po pięć sześć godzin trenowali, co było dużym błędem. No, w moim przypadku te cztery godziny na pewno był to no, niezupełnie stracony czas, bo człowiek był tam wytrenowany w jakiś sposób i miał predyspozycje wytrzymałościowe. Tak nawiasem dodam, że e, moja córka Karolina, twoja siostrzyczka w szkole baletowej, zrobiła ostatnio lat trzynaście, słuchajcie, tysiąc brzuszków, słownie tysiąc brzuszków i mogła dalej je robić, nogi zaczepione od drabinki, ale ją zatrzymali, bo po prostu no, zrobiła się panika w szkole, co się dzieje. No, nawiązuję do tej wytrzymałości. Były długie przerwy treningowe, może dlatego ten trening był taki długi, bo trenowało się ekstremalnymi ciężarami w moim przypadku. Ja zawsze trenowałem metodą negatywną. Na każdą grupę mięśniową brałem no, przeogromne ciężary, nawet dzisiaj wiele osób nie, nie, nie wykona z takimi ciężarami. No, takim moim chwalebnym rekordem to jest sto trzydzieści kilo stojąc sześć razy na biceps ze sztangą, sześć powtórzeń. Już to było z takim ruchem, powiedzmy, delikatnie oszukanym, ale pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto dziesięć czysto technicznie. No. trzysta na przysiad z pomocą po sześć powtórzeń nie było żadnym problemem, przy wadze osiemdziesiąt osiemdziesiąt dwa kilo.
Mieliśmy, wejdę w słowo, z, zjazd kadry Polski trzy lata temu, gdzie Podano nam na tacy nowe metody treningowe. Robiono wycinki mięśnia przed treningiem, jak i po treningu. Robiono różne style treningowe, przeprowadzano różne style treningowe na większej grupie osób i, i stwierdzili naukowcy, na, nasi branżowi, że właśnie po ruchach negatywnych mięśnie są najbardziej uszkodzone, bo to jest taki ruch nienaturalny do tego koncentrycznego, tak zwany ekscentryczny, i właśnie stwierdzono to, czym się sugerowali, o czym ojciec mówi, zawodnicy w latach osiemdziesiątych. No, przyszło to tak samo z siebie, instynktownie, jako teraz jest potwierdzone badaniami, także jest w tym, jest w tym prawda, ale nie każdego na to stać, bo, bo trzeba jednak wziąć dużo większy ciężar niż jest się w stanie wycisnąć czy unieść na jeden ruch. Także na to już trzeba być odważnym, ponieważ no, różne rzeczy mogą się z tym stać, ale jestem podziwu, bo nie miałem nigdy trzystu kilo na przysiadach, a, a byłem, yy, ważyłem sto parę kilo i jest, jest, no i też była jakaś tam moc, także nie odważyłem się na, na trzysta kilo, żeby opuścić na przysiadzie, także podziwiam.
I też byłem mocny. Ale miałeś sześćdziesiątki na barki.
siedemdziesiątki.
Nawet siedemdziesiątki, no to ja z kolei podziwiam.
siedemdziesiątki.
Ale no, uśmiałem się trochę, jak mi Paweł powiedział, że nowe metody są yy, proponowane kadrze Polski, jeżeli tę metodę już stosowałem praktycznie trzydzieści lat temu.
siedemdziesiątki.
Ale tak jak Paweł powiedział, nie każdy może stosować taką metodę z tego względu, że muszą być predyspozycje do tego. Co to znaczy predyspozycje? Silne kości i ścięgna. A my zanim weszliśmy na jakiś tam ekstremalny trening, to jak, skoro miałem dwanaście lat, jakąś tam gimnastykę uprawiałem na drążku czy na linach, to już to było wszystko przygotowane i później ten trening właśnie ekscentryczny, ta metoda negatywnego opuszczania już miała odpowiednie podwaliny, że można było no, targać bardzo duże ciężary. No, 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 na drążku się pociągałem, no, ale to sam. Sześć powtórzeń z ciężarem osiemdziesiąt pięć kilo do karku, no myślę, że też mało kto w tej chwili dokona takiego wyczynu. No, na barki ruchem oszukanym tam czterdzieści kilo wznosy ramion bokiem, nie było żadnego problemu. No, opuszczanie po sześć powtórzeń, wyciskanie klatki w poziomie dwieście trzydzieści to też żaden problem. No, sto pięćdziesiąt kilo się brało po dziesięć powtórzeń i też nie było większej filozofii. To wszystko podczas treningu, podczas treningu, gdzie ja akurat nie stosowałem więcej niż tam dwa ćwiczenia normalnie na, na, na grupę, ale to były takie ekstremalne już później ciężary, że co trening w cyklu dwumiesięcznym trzeba było się poprawić kilogram, dwa, półtora, czy powtórzenie. No do dzisiaj mam jakieś tam zeszyty, które potwierdzają ten ciężki trening. No i wszystko było, musiało mieć zapisane. Do dzisiaj mam taki nawyk, że jak idę na trening, no to mam zeszyt, sobie coś tam notuję, żeby miał obraz i całokształt. No nie jest to, tak jest, nie jest to taki trening jak kiedyś, ale jest trening rekreacyjny, gdzie też są niemałe ciężary. Nie?
Także przygotowanym trzeba było być fizycznie do takich treningów, jak i psychicznie, ponieważ no, odważyć się na taki ciężar, to też trzeba było się nieźle skoncentrować i, i wyzwolić jakąś energię w sobie. Przejdźmy dalej. Później zaczęły się zawody. W którym roku, tato, pierwszy raz wystartowałeś i jakie odniosłeś, na jakim uplasowałeś się miejscu?
Sukcesy.
Czy sukcesy już były, czy jeszcze nie?
Znaczy, jak byłem młodym chłopcem, to sobie powiedziałem, że pierwszy mój start w Mistrzostwach Polski muszę być piąty. Nie wiem, dlaczego sobie tak <laughs> wymyśliłem, ale tak sobie wymyśliłem. No, zacząłem startować w osiemdziesiątym pierwszym roku, miałem dwadzieścia cztery lata, wygrałem wszystko w Polsce, co było możliwe, z takim, no można powiedzieć, wielkim hukiem, że jakieś tam objawienie się pojawiło, a że no, miałem predyspozycję w sensie sylwetki i genetycznie człowiek się taki urodził po prostu w jakiś tam sposób zgrabny, proporcjonalny. Dlatego zrobiło to jakieś ogromne wrażenie u redaktorów i u fachowców. No, zatrzymałem się dopiero na Mistrzostwach Polski. Byłem drugi, wicemistrzem Polski zostałem. No i to było takie wtedy wielkie przeżycie. Tak jak mówię, no ludzi było bardzo dużo na, tych, na każdych zawodach to, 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 to były tłumy ludzi. Nie tak jak teraz, że no, no mało jest tych ludzi, coraz mniej. Może ta kulturystyka troszeczkę ma mniejsze już teraz takie zainteresowanie, bo jest tych kulturystów dużo. Kiedyś nas było mało. Także każdy facet zgrabny, dobrze umięśniony robił wrażenie. No, jakiś tam musi być na pewno uśmiech i aparycja i, i żeby też pusto w głowie nie było, bo można sobie narobić złą reklamę i kulturystyce też. Także no, fajnie to było, no, takie, takie były starty, nie?
Wielka publiczność, jak i było wielka frekwencja wśród zawodników, bo słyszałem, że przyjeżdżali chłopaki na zawody po trzysta osób było, to prawda?
Początku. Może po trzysta to nie było, ale ponad dwieście na pewno. Może, może ja nie pamiętam, ale tam, gdzie ja startowałem, to zawsze było ponad dwieście, dwieście zawodników i kategorie to niekiedy no, trzeba było w kilku robić ratach, że tak powiem, bo, bo nie mieściliśmy się na scenie. Konkurencja też była duża, bo była duża. No, chłopcy byli dobrze przygotowani wbrew temu, co, co się mówiło, że nie było tam możliwości do przygotowania. No, były możliwości, bo jeżeli ktoś chciał, no to wielkiej filozofii nie ma, bo ryby, kurczaki, jajka, płatki, jakieś tam mięso, zawsze można było to sobie załatwić. To na pewno była kwestia pieniążków, no bo dzisiaj też jest kwestią pieniążków, jak się przygotujemy, no muszą mieć te pieniądze, żeby po prostu sobie kupić to jedzonko, <laughs> nie?
Dla przyrównania w dzisiejszych czasach z, na Mistrzostwach Polski startuje około stu zawodników i zawodniczek. W tamtych czasach nie było kulturystyk, kulturystek, czasem się pojawiały jakieś tam e, z, pojedyncze przypadki, ale no, jako że nie było e, fachowych pism internetu, gdzie trudniej było się do tego przygotować, jednak zawzięcie ludzi było dużo większe, ponieważ, no, jak tato powiedział, startowało około dwustu osób na zawodach, co się chwali, bo fajnie, że każdy był na tyle odważny, żeby przyjechać na te zawody i spróbować. Co ciekawe, no, nie, nie mieli wtedy chłopaki smarowideł, smarowali się takim wynalazkiem, jak jest bejcak, lakier albo smar do drewna. Nie znam się na tym, ale, ale zaraz się...
Tak jest, tak jest. Normalna farba do drewna. <laughs> Normalna farba do drewna, było tu kupa śmiechu, bo ja akurat jak się wysmarowałem tą bejcą, ja się nie pociłem, w miarę byłem odwodniony, ale generalnie się nie pocę. Wszystko się pięknie trzymało. Kolor był jednolity, była to tajemnica dla publiczności, dlaczego my jesteśmy tak opaleni. No ale już się uśmiechaliśmy do siebie, bo trochę wstyd się było przyznać, że to jest bejca. Natomiast ci chłopcy, co się pocili, jak się wysmarował, później się rozgrzał, wyszedł na scenę, zaczęło to wszystko spływać, to sobie wyobraźcie, jak było wesoło na scenie, co się działo, bo facet był na górze brązowej, podniósł, podniósł ręce, a, a tu były wodospady. Także ciekawie było, no, trzeba było zejść ze sceny, wytrzeć się, domalować się i wyjść z powrotem. No takie to były czasy. No później jak jeździłem na zachód, to już te smarowidła przywoziłem, już było lepiej, już było fajnie, nie? Już było, można powiedzieć, po ludzku, nie po spartańsku.